No elo, dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oceniania piosenek polskich youtuberów. Mam nagrane filmy na zapas do miesiąca, ale postanowiłem, że po tym, co się wydarzyło ostatnio, muszę wrzucić ten odcinek i muszę nagrać coś jeszcze. A wszystko to dlatego, że zmusiliście mnie do tego wy, bo pisaliście mi, że Dawid Kaluch wrzucił nową piosenkę, musisz ją ocenić, koniecznie sprawdzaj. I to właśnie ona jest powodem dzisiejszego odcinka. Moi drodzy, jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Teraz nalegam, żeby każdy, kto ogląda ten odcinek, zostawił łapę w górę, bo zasięgi nam spadły i chcemy więcej. Zróbcie tak 40 tysięcy łapek w górę, wiem, że damy radę, powinniśmy dać radę, bo dużo osób ogląda tą serię. Podbijmy te zasięgi, zostawcie, każdy ich łapę zostawi. I jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, to mówię serio, zasubskrybujcie, bo to też ważne, nie? Jak nie subskrybujesz, to co szkodzi kliknąć, nie? Dobra, ale nie przedłużam, idziemy z pierwszą piosenką, a pierwszą piosenką, którą dzisiaj będziemy oceniać, będzie piosenka Yoshiego. Yoshi sam napisał do mnie na Instagramie i sam wysłał mi tą nutkę, powiedział, że jest bardzo ciekaw mojej opinii na temat tej owej piosenki. Ja powiedziałem, stary, nie ma problemu, mogę to ocenić, tylko musi być odcinek z oceniania piosenek widzów. No i jest, uzbierało się i dzisiaj oceniamy również tą piosenkę. Także przed wami piosenka Yoshi, Staje mi tu. Ten bicik chyba znam skądś, w sensie ten motyw jest bardzo znany, to jest jakaś techniawka stara, która była popularna kiedyś i jest użyta jako sample w tym bicie, ale przekonajmy się, co tam nam zaprezentuje Yoshi.
SMCH stary, ej. Marka Movement, o tym wiesz.
Ładny wokal i nie spodziewałbym się tego totalnie. Tutaj ktoś jest na ficie i wydaje mi się, że to nie jest głos Yoshiego. Ciężko, mamy takie czasy, że naprawdę ciężko rozróżnić, jeżeli ktoś ma tuna, ale wydaje mi się, że to chyba nie jest Yoshi, to jest chyba ten Stikor? Stikar? Jak się czyta X-a, nigdy nie wiem. Czy Yoshi rapował tutaj, czy nie?
Pokę tego baga. Staje mi tu knaga. Twój stary bajeruje. Tego nie noszą chu.
Bardzo, ale to bardzo krótka zwrota, która ma chyba cztery, to były cztery wersy i bardzo przewidywalne rymy. W sensie nie chcę, jakby nie chciałbym oceniać tego pod kątem tego, że się znamy Yoshi, że jakby gdzieś tam mamy jakiś kontakt i że z tego powodu będę jakiś mniej ostry. Chciałbym ocenić to naprawdę tak jak czuję i wydaje mi się, że tak. Refren spoko, w sensie podoba mi się, jest fajnie melodycznie zrobiony, ładnie, ładnie zaśpiewany i jest to bardzo spoko. Co do tej zwroty pierwszej, która była bardzo, ale to bardzo krótka, to warto nadmienić, kolejny raz to powtarzam, bo to były cztery wersy. Plus zawierała ona bardzo łatwe wersy, które wpadały od razu, w sensie te rymy były bardzo przewidywalne i to jest problem, to jest problem. Ale minuta jeszcze ponad 40 sekund piosenki zostało, więc możemy przejść, co tam dalej jest.
Ze sklepu weź daj se. I ma duży drip, wiem, że chcesz.
Okej, to koniec, bo widzę, że to już leci muzyczka i jest końcówka już. Bardzo krótkie, bardzo krótkie. Imo, za krótkie, zwrota, trzeba tam jeszcze poćwiczyć pisanko i trzeba poćwiczyć w ogóle skilla, bo jest średniawka, ale refren bardzo fajny za to i to plusuje jakby ten utwór tym, że ma fajny refren. Ej, w ogóle ziomek to jest koleś z fajnych kumpli, a fajni kumple to są ziomeczki od Johnny'ego, z tego co kojarzę. Świat jest naprawdę mały, nie? Także trzeba troszkę jeszcze przyskilować Yoshi, ale pozdro. Kolejnym utworem, który ocenimy dzisiaj, będzie utwór Masno Przypał. Jest to piosenka nagrana w 12 godzin, z tego co pamiętam, tam pisał na swoim Instagramie Masny Ben i przekonajmy się, co to za nuta. Ja jeszcze nie słyszałem jak coś.
Zjeżdżam betą za czwórki, łapią mnie typy z lodówki.
Leciałem chyba dwie stówki, jakoś wystarczyłoby wkurwić.
Kurde, za bardzo mi to zajeżdża Kizo. To jest mój problem. W sensie zwłaszcza ta zwrota jest bardzo, bardzo podobna do stylu nawijania Kizo i jakby nie mogę się tego wyzbyć. To było pierwsze moje odczucie i teraz to zostaje cały czas, nie potrafię. Jeżeli chodzi o refren, klasyczne Masno. Aczkolwiek nie jest on jakiś super powalający. Odważę się stwierdzić, że jest to jedna z gorszych nut Masno, jeżeli chodzi o chwytliwość, bo nie jest to taki banger, który wiecie, można słuchać i jakby zapętlać sobie na lupie i to nawet widać po wyświetleniach chyba. No tak, no porównajmy sobie, tu mamy 12 milionów w 2 miesiące, tu mamy w 2 dni 300 tysięcy.
Nie zwalnia tutaj puls, to właśnie jest nasze miasto.
No, podtrzymuję swój statement. Jest to fajny refren, fajnie zrobiony, ale nie jest chwytliwy na maksa. W sensie nie zostaje w głowie jakoś długo, nie?
Nagle wbijają na kwadrat, pały niebieskie jak Viagra. Pytają, gdzie leży trawa, kontakt do mnie był u sąsiada.
Lepiej pod koniec zwroty. W sensie pod koniec tego wjazdu było dużo lepiej niż na początku, bo na początku te wersy były takie bardzo rozjechane i ta ilość sylab się nie zgadzała nawet chyba z tego, co pamiętam, ale im dalej, tym lepiej. Aczkolwiek dalej mi nie siada ten styl nawijania, dalej jest to bardzo kizowe.
Władza się pyta o typa, władza się pyta o zioło. Najwyżej powiem, że grypa, więc proszę panów o wyjazd.
Nie jestem też w stanie wyłapać, jaka jest tematyka tego utworu, w sensie mam wrażenie, że nawijają o wszystkim. I to też trochę nie jest za fajne.
Nie zwalnia tutaj puls.
I kolejny refren, już 3 refreny, minuta 30. Ta mówi koleś, który zrobił piosenkę Mam zioma co kłamie i tam było chyba z 5 razy refren w ciągu 2-3 minut. <laughs>
Chłopak z bloku, tu życie tętni po zmroku. Nigdy nie pchałem prochów, ale przypał czekał na rogu.
Ja bym zostawił w ogóle taki feedback do klipu, ja bym zostawił kolory masek, w sensie zrobiłbym wszystko czarno-białe, a kolory masek zostawił oryginalne, tak jak oni mają, bo to by fajnie wyglądało, w sensie, że te kolorowe głowy by sobie latały, a reszta byłaby czarno-biała i to byłby fajny zabieg, szkoda, że tego nie zrobili.
Zawias zamiast wyroku, później wojna, klatka i spokój.
Nie zwalnia tutaj puls.
Za dużo refrenów, takie niezbyt chwytliwe. Tak jak powiedziałem, najmniej przypadło mi do gustu z wszystkich nut Masno, ale przejdźmy do głównej nuty, na którą wszyscy czekają w tym odcinku, bo warto. Moi drodzy, widziałem to i polecam totalnie. Klip Felipe, co ty tutaj zrobiłeś, to jest po prostu masakra. To jest naprawdę bardzo dobra robota. Jest mi ciężko jednoznacznie stwierdzić, gdzie ten klip został zrobiony. No to nie jest GTA chyba. W sensie to jest chyba wygenerowana animacja w programie jakimś. Jak Felipe oglądasz, to daj znać, bo jestem ciekaw naprawdę. Ale obczajcie, bo warto. Piękne te rendery są. To jest chyba, w ogóle cały klip nawiązuje do Lil Nas Xa. Mogę się mylić. Możecie mi dać znać, chłopaki, jeżeli ktoś z was ogląda Kowin albo Kaluch. Kowin będzie oglądać chyba, mi się wydaje.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same.
Pawle Kowinie, mam feedback taki jak zawsze do ciebie. Mi się podoba twoja barwa głosu i mi się podoba to, jak płyniesz na tunie, bo robisz to w dobry sposób, ale mam zawsze jakiś tam problem do tego tekstu. Nie wiem, i nie będą już takie same. W sensie jest to dziwnie zaakcentowane. Rym swoją drogą to był, ale jakoś tak dziwnie mi to siada i nie podchodzi mi za bardzo ta końcówka tego wersu. I gdyby ten refren nie zawierał tego już takie same, tylko tam byłoby coś innego, wydaje mi się, że lepszy by był mój odbiór personalny. Ale brzmi bardzo fajnie, fajne czorusy robisz i jest to kozackie.
Biorę swój Chip przykładami pik pik skaner. Lota w kosmosie, ja wczytuję trapu dane.
Ej, mówiłem wam kiedyś, że ja robiłem też nutę kiedyś z Kowinem, tak kilka lat temu, o Skype'ie. Była taka stara nuta, nazywa się Skype i to było z S przez dolary. I tam był właśnie Kowin, wtedy jeszcze nazywał się...
Fajna nazwa.
Nie wiem, czy mogę, Paweł, mówić, że miałeś taką ksywę kiedyś, bo chyba specjalnie zmieniłeś. Do montażysty też mówię, możecie to usłyszeć również wy, wycenzurujmy tą ksywę, <laughs> żeby nie było, może Paweł nie chce.
Widzę planety i widzę już kosmos. Czasem niestety przeszkadza nam tu samotność.
I znowu, nie? Znowu coś tutaj nie grało. I ciężko jednoznacznie mi stwierdzić, co to grało. Widzę tutaj kosmos, samotność. W sensie, znowu jakoś tak te wersy są tak na maksa zaakcentowane i to gryzie, bo mam wrażenie, że to jest taki mocny tryhard tekstowy. I jakby te wersy nie płyną tak sobie na luzie, na chillku, tylko o, tu musi być rym, patrzcie, tu jest rym. I jakby ja tak odbieram, nie? Tak mam z większością kawałków od Kowina. Nie wiem, dlaczego tak mam, ale głos ma zajebisty. Uwierzcie mi, że naprawdę ciężko jest zrobić tak wysoki głos i jeszcze wyżej go wyciągnąć i w ogóle nie glitchować się, bo on się tu nie glitchuje, zobaczcie.
Nie dzwoń mi teraz, to nie tak, że ja zajęty.
Zajęty! I no to naprawdę jest bardzo, ale to bardzo trudne, żeby to zrobić, a on to robi dobrze.
Nie mam zasięgu, bo robię misję na księżyc.
Fajne to było to, że księżyc, że w dół poleciałeś. Fajnie, fajne, że Paweł jakby eksperymentujesz z tym i że to jest tak, że raz wysoko, raz w dół.
Prawie nas mieli i byli blisko, mieli już każde lotnisko, z Kato po San Francisco, ale my ciągle głowy nisko,
Ale piszesz wersy co 4 i to słychać też. Spróbuj może, nie wiem, w sensie mi się wydaje, ja bym tak robił, Paweł, na twoim miejscu, że nie pisałbym tylko czwórek rymowanych, tylko mieszałbym czwórka, dwójka, czwórka, dwójka na przykład. Wtedy byłoby to bardziej naturalne, mniej kwadratowe, może tak? Ja wiem, kiedy ty zmienisz sekwencję flow, nie? Kiedy będzie inne, bo co czwórkę to robisz, to słychać już po tym utworze, nie?
Oczy kosmitów skierowane na rakietę. Słuchają bitu, popuściliśmy go w eter.
Dwójka,
Wszyscy słuchają, jakby byli w jakimś transie.
rym, 3,
Dawaj to głośniej, niech usłyszą nas na Marsie.
4 i zmiana
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet.
Nie zapominajmy o klipie, bardzo ładny jest. To jest tak super! RGB split to się chyba nazywa, tak? Dobrze mówię? Ale to jest tak dobre. I jest w ogóle obiektyw zakrzywiony też chyba jest soczewka taka nałożona, nie? Żeby to było, tutaj są szersze te paski, a tutaj są wąskie. I jest oddalenie i przybliżenie. Fajne.
Nie będą już takie same.
I ten movement, to się chyba właśnie nazywa RGB split, ale mogę się mylić, jak się kamera rusza, jak się postać rusza, to to jest tak zablurowane lekko. I te krawędzie są rozmyte, zajebiste.
Przykładami pik pik skaner.
Piękne to jest. Ten glow na butach, koks totalny. Ja się jaram, bo ja montuję filmy, nie? Więc jakby ja się <laughs> tylko tym jaram.
Mamo, zobacz, ja wędruję pośród planet. Teraz te dni nie będą już takie same.
Totalnie, jeżeli miałbym zrobić jakiś taki plebiscyt najlepszych kawałków youtuberów i tam umieszczać w różnych kategoriach, to zrobimy to w grudniu. Zrobimy to na grudzień, zrobimy to na grudzień totalnie. I wybierzemy najlepsze klipy i tak dalej. Totalnie musimy to zrobić. I jeżeli miałbym to wybierać, to mi się wydaje, że to spokojnie pierwsze miejsce w kategorii klipy. Top, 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 top.
Przede mną
Świat, kumam się z kosmitami. Miliony kilometrów, nie ma różnic między nami. Teraz jestem Space Cadet w skafandrze Tommy Guny. Kierunek wciąż nieznany, dryfuję gdzieś w otchłani.
Widzę progres u Kalucha, jest lepiej niż w przypadku innych nutek, jest dużo lepiej na pewno, ale widzę też wpływ Pawła na twoje nawijanie, bo słyszę w tym nawijaniu.
Fajna nazwa.
Jezu, znowu powiedziałem jego starą ksywę, weź zabluruj, Kamil, żeby nie było słychać. Możesz zostawić to do odcinka, jak to mówię, ale zablurujmy to. Kowina, słyszę sposób nawijania w Kaluchu i to jest ciężkie. Powinniście mieć dwa różne style i dwa różne style nawijać. To byłoby wtedy fajne, bo tak to nawijacie w bardzo podobny sposób, robi to inna osoba, ale dalej jakby zwraca się na to uwagę, nie?
Mamo, zobacz, gramy dziś w kosmosie koncert. Brak grawitacji wokół, wszędzie gwiazd tysiące. Ja z moim ziomem lecimy poza słońce.
Nie podobał mi się ten rym tutaj. Tutaj ten rym był taki słaby. Totalnie mi nie siadał.
Czy to Andromeda, czy to czwarta gęstość? Nowy dom, czas zredukować prędkość.
Piękna, piękna robota, panowie, polecam w 100%. I co? I to było wszystko na dzisiaj. Jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, przypominam bardzo serdecznie. Zobaczcie kolejny odcinek tej serii, jeszcze nie widzieliście, wbijajcie tutaj, zostawcie również suba. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.